Witajcie moi kochani. Dzisiaj będziemy robić ogórki kiszone na zimę. Ogórki te są twarde, chrupiące, w ogóle się nie psują, mogą stać nawet kilka sezonów. Przygotowałam sobie słoiki, ogóreczki, baldachimy kopru i oczywiście pocięłam gałązki kopru, ponieważ one dają bardzo dużo aromatu i świeżość ogórkom. Mam też chrzan, czosnek, liście porzeczki, liście winogron i liście chrzanu. Teraz będę nakładać do każdego słoiczka po jednym kawałku chrzanu. I do każdego słoiczka nakładamy oczywiście pocięte gałązki kopru, z tego względu, że one bardzo dużo aromatów noszą. Ogórki są naprawdę przepyszne. Zresztą zobaczycie sami, jak je zrobicie. Ogórki te mogą być kilka sezonów, tak jak już mówiłam. Do tego wkładamy po jednym baldachimie. Oczywiście koper nie może być żółty, kwitnący, tylko musi już być lekko obeschnięty. I teraz tak, po jednym liściu chrzanu. Tylko muszę złamać, bo nie chcę się tu zmieścić. Recepturę mam od lat i ta receptura jest naprawdę bardzo dobra, sprawdzona, z tym, że zalewam wodą gotującą z solą. Na jeden litr wody daję półtorej łyżki soli. I po jednym liściu porzeczki czarnej. Bardzo duży aromat daje porzeczka czarna. I liść winogrona, ale to już na końcu, jak ułożymy ogórki. Teraz będę układać ogórki. Zaczynamy tak dolnym, jasną częścią do dołu wkładamy.
Pokażę na podstawie jednego słoika, później będę robić więcej. I do tego jeszcze będę, będę wrzucać po pięć ziarenek pieprzu, po dziesięć, no względnie tak pół łyżeczki gorczycy. Zaraz będę układać. Na górę każdego słoika dokładam jeszcze koper, baldachim kopru. Aha, wcześniej jeszcze włożyłam po ząbku czosnku, bo tego chyba nie mówiłam. I do każdego pójdzie liść winogrona. I właśnie ten aromat najbardziej nadają liście. Liść winogrona, liść czarnej porzeczki i oczywiście pędy kopru. O, i tu jeszcze musimy utknąć po liściu winogrona. Proszę sobie zrobić takie ogórki. Naprawdę polecam, ponieważ są sprawdzone z dawien dawna. Z pokolenia na pokolenie u nas przechodzi przepis, bo niedługo sezon ogórkowy się skończy i nie będzie z czego robić. Dobrze, jak skończę, to teraz zaleję na litr wody półtorej łyżki soli. I woda oczywiście musi być gotująca, gorąca. Ogórki mamy powkładane i tak jak mówiłam, do każdego słoika wkładamy z pięć ziarenek, trzy do pięciu ziarenek pieprzu czarnego w kulkach, pół łyżeczki niecałe gorczycy, liść czarnej porzeczki, łodyżki kopru pocięte na drobno, do tego baldachim kopru na dno i do tego układamy liść czarnej porzeczki i ogóreczki i liść chrzanu. Jak ułożymy ogórki, wkładamy na wierzch liść winogrona, jeszcze raz baldachim kopru i można, co zostanie z tych liści, to można oczywiście podokładać. I teraz zalewamy zalewą, która jest na litr wody, półtorej łyżki soli. Po troszku, żeby nam słoiki nie popękały. Najpierw musimy zahartować. Ogóreczki są jędrne, kruche, bardzo smaczne. Nie psują się w ogóle. Także można spokojnie zrobić. I czekam na uwagi, które będę mogła wykorzystać w następnych przepisach.
Ogóreczki mamy zakiszone, wyszło nam dziesięć słoików i teraz powędrują do piwnicy. Tylko do rana postoją jeszcze tu w kuchni. Proszę sobie zobaczyć, jak ładnie wyglądają. Na pewno będą mogły stać kilka sezonów, ponieważ co roku je robimy, zostają na następny sezon i cały czas są twarde i jędrne, kruche ogóreczki na zimę. Smacznego! Proszę o subskrypcję i polubienia mojego kanału. Łapki w górę. Do widzenia, do usłyszenia. Pa, pa.